Siemsonero, moi widzowie, z tej strony T V Fyfon. Witajcie w moim drugim odcinku na moim kanale. Pierwszy sezon oczywiście. I w tym odcinku będziemy grać w Minecraft Survival. Tak, dokładnie. Survival z Fyfonem. Yeah! Już słyszę te okrzyki. Właśnie. To teraz czas, no, stworzyć świat. No dobra, to create new world. Oczywiście. Dobra, nazwijmy go Fyfo no wo Fyfonowo y, Fyfonowo i robię tak, i robię tak. No, Fyfonowo. Oczywiście na trybie survival. Dobrze. Mm, nie będę nic brał z bonus chesta, ani nie będę nic z... O, z, nie będę map, starting map, nie będę włączał tej funkcji. Dobra, włączę koordynaty. No i cóż, czas zaczynać. Chwila napięcia jest. Dobra, zrespiłem się tutaj gdzieś w jakimś lesie. O, tam jest las brzozowy, tutaj las zwykły. Dobra, jak widzimy, tu słońce wschodzi, to tam jest jakieś wzgórze. To zacznijmy od tego, że, zacznijmy, że zaczniemy ścinać drewno łapką. Dobra, dobra. No jak się ścina tu drewno na początku, to jest ekstra uczucie, tak się zaczyna nasza wspólna przygoda, widzowie. Dokładnie. O, już się zaczynają tutaj listki trochę niszczyć. O, dobra. Dobra, już myślę, że wystarczająco drewna zabraliśmy. Dobra. Z, zrobimy tutaj deseczki. O, i mam ładne trzy, pół staka desek. Zrobię sobie oczywiście crafting table. Trochę patyków. Dobra, cztery patyki. Dobra, osiem mi wystarczy. Yy. Dobra, i postawimy crafting table gdzieś tutaj. I robimy pierwszą rzecz, to yy, yy, drewniany kilof, yy, mieczyk i Może drzwi. Tak, bo zaraz tutaj sobie zrobię, zrobię jakieś szyb, szybko sobie jakąś, jakiś domek sobie zrobię tak na szybko. Oczywiście nie z dirta, bo oczywiście, no, to by było nie do pomyślenia, żeby sobie, żebym ja zrobił sobie bazę z dirta. O, zbiorę trochę kwiatków. Dobra, żebym mógł na przykład swoje łóżko udekorować kwiatkami lub coś podobnego. Dobra. Szczerze to ja niezbyt z takimi e, biomami przepadam, jak jestem na tym, ponieważ... U, dobrze. Cześć krówka, cześć. Dobra, nie będę was zabijał, ponieważ no... U, hej, co? Hej, to jest jakieś podejrzane. Zobaczę to pod... Jeny, ale to się na serio podejrzane takie robi, bo tak jeszcze nie porosło trawą, takie what the hell, bo może... Nie, no <laughs> zaraz. Nie no, mam takie małe uczucie, jakbym nie był sam na tym świecie, ale okej. Gramy dalej. Dobra, tutaj jest mała polanka. Dobra, zabiorę sobie szybko coś do jedzenia. Jedzenia, coś do jedzenia. Tutaj kurczaczki. Kurczaczku. Pach. Pach. Jest. Znaczy, <laughs> no takie jest. Dobra, już mam jedzonko i mam prawie cały jeden poziom. Dobrze, tutaj świnka. U, tam jest las ciemnego dębu, dobrze. O! Dobra, już mam. Dobra, zmierzam do tamtego la... Jen, a nie, to już tutaj jest ten las. Nie no, ja nie chcę się zapuszczać do tego lasu, bo ja nie wiem. <laughs> Takie jakoś creepy. Dobra, zbiorę jeszcze tutaj trochę tych kwiatków. U, owieczka, nareszcie. Będę miał... U, dwie owieczki. No dobra, już mam, już mam prawie wszystkie materiały na łóżko. O, kolejna owieczka, no. Dobra.
Okej. Dobra, to teraz trzeba już... Dobra, bo to już jest południe. Zrobić e, swoją posiadłość małą. Ona będzie dosyć taka mała na razie, bo to tylko taki dom starterowy, taka moja baza. Mhm. Mogę też zrobić łopatę, ale... <laughs> ale no... Na razie mi się nie chce pozyskiwać więcej drewna. Dobra, jest kolejna owieczka. Nie, no nie, już chyba nie, już mi starczy. Dobra, zrobię stół do kraftowania. Postawię tutaj stół do kraftowania i... Yy, dobra, łóżeczko. I łopata. Dobrze. Okej. Hmm. Nie mam już bloków drewna. O! A właśnie. Są tutaj te drzewa. No, to będę miał drewna. Ciemnego drewna. No, nawet takiego uroku dodaje to yy, ciemne drewno. Ojej. Tylko jest takie trochę, no ciemne. O, dobra. Jeszcze tylko tutaj, jeszcze, jeszcze tylko dwa bloki zbiorę i już będzie okej. O, jeszcze tu. Dobra, wracam do swojej bazy. Teraz, ej, ale gdzie to? O, tutaj jest. Znaczy... Dobra, tu postawię łóżko. Yy, szybko przerabiam to, co zebrałem na drewno.
Mm. Tak, tak. I już mamy y, zbudowany chociaż zarys tego domu. Taki... O, już. O, na chwilę... Dobra, na chwilę <laughs> zabiorę jeszcze te drzwi. Zrobię tak i tak. Dobrze. U, nie zabrałem tego punktu. Nie, zaraz. Zaraz, co ja tych punktów nie zebrałem, czy co? O co tu chodzi? Nie wiem. Hmm. Nie no, to, to mi się troszeczkę takie podejrzane wydaje. Mhm. Dobrze. Na razie jest dom, jeszcze nie ma dachu. Okej. O, już się wieczór zbliża, moi drodzy. Trzeba się kłaść powoli spać. What? Uff. Dobrze. To za chwilę pójdę spać, tylko zrobię jeszcze jedną rzecz. Ale w crafting table. A mam na myśli skrzyneczkę. Do skrzyneczki włożę sobie jedzonko, dirta i kwiatuszka. I tutaj to, i to, i to. Dobra, już czas się kłaść spać, żeby mnie żadne moby wrogie nie dopadły. O. Z what? Nie, zaraz. Obudziłem się poza domem? What? Nie no. Sam początek tej serii Minecraft Survival się wydaje dosyć dziwny. A zaraz, dobra, potrzebuję więcej wełny. Dobra. Okej, to ja już mam wełnę.
Teraz sobie coś prze... czy coś wykopię jakieś, bo potrzebuję trochę kobla, żeby mieć piecyk, żeby mieć, żeby móc przypalać żelazo, jedzonko i takie inne rzeczy. Okej, tylko gdzie najłatwiej się dostać? A oczywiście w zboczu y, wzgórza będzie mi się dobrze kopało, tylko tu jest rzeczka. To ja nie wiem, czy to będzie tak hop siup. No i mam kobla. Yy, tylko... Yy, a nie no, jaram się koblem. Nie no, ale chociaż dobrze, że tutaj jest kobl, yy, cobblestone. Z jednej strony. Bo źle by było, jakby go nie było. No i myślę, że na piecyk mi starczy. Uuu, ojej, jak jestem już głodny. Ojej, to chyba zjem yy, stek na surowo. Czy nie stek, co ja gadam. Na surowo ten e, mięso. Tylko jakie to mięso? No, szczerze zapomniałem. Okej. To robię... A, nie, nie zamknąłem przed sobą drzwi. To robię tutaj piecyk. Jest. Gdzie go postawić? A może tutaj. Dobra, tylko jeszcze potrzebuję węgla, bo co to za piecyk bez węgla? Nie ma, nie będzie można w nim nic przepalać, ale niestety tutaj nigdzie nie spotkałem żadnego, yy, żadnego, yy, jak to się nazywa? Żadnego, <laughs> żadnej rudy węgla, Jezu, w nazwy zapominam w ogóle. Dobra, tutaj sobie robię ścieżkę, nie wiem po co, ale okej. Coś takiego, o. Tutaj sobie zrobię. O, i tu będą moje wykopaliska. Uuu, nasiona. Hm.
Dobra, teraz kilofem to wykopię. Tutaj łopatą. Tutaj też kilofem. Tutaj też kilofem. Tutaj łopatą. I tak, i tak. No i jak widzicie, już sobie tutaj zrobiłem małe wykopaliska. Dobra. Już mam ten yy, diorit. Mam już trochę diorita. Yy, ja nie, nie wiem po co mi on, ale no, ale to dość ładny kamień, więc go sobie... A tutaj, a tutaj dirt był, no. Dobrze. Ach, nie ma węgla. No nic. Można je w jak, można go w jakimś cave'ie znaleźć. To zobaczę. Sp- sprawdzam, czy tam dalej nie ma żadnego cave'a, gdzie mógłbym... O nie, no znowu, znowu zgłodniałem. Ach, dobra. Wrócę do domku. Oczywiście na razie nie gram na hardkorze, ale będą też takie odcinki. Dobra, gdzie ja to mam w skrzyneczce? Dobra, zobaczmy ile. Na razie jem surowe, bo nie mogę podrzeć. O, dobra. Tam mi takiego pożywienia nie dało. Dobra, odłożę to. Dobrze, chyba wystarczająco się na daną chwilę najadłem. Dobra. Yy, chyba zrobię zagrodę dla owieczek, ale muszę mieć trochę pszenicy. Sobie muszę rozpocząć plantację. Ule! Zaraz. Może ul tu jest. U. Miód, miodzik, miodzik, miodzik. Zaraz. Miodzik. E, zaraz to się chyba uformuje blok miodu.
Ile miodzików? A. Dobrze, zostawię ten ul, ale zaraz. Zawsze jestem ciekawy, czy, czy mnie zaczną pszczoły atakować, jak, jak, jak zniszczę ul, ale nie chcę tego. Dobrze. O Jezu! <laughs> O Jezu, przepraszam widzowie, ja trochę... <laughs> Trochę... Dobrze. Ajajaj. Dobrze, krów nie będę zabijać. Ja no, przepraszam. <laughs> Już... O. Nie no, będą o tym pisać legendy, dobra. To na razie żadnego... <laughs> Żadnego cave'a nie <laughs> znalazłem, ale no ale chociaż mi się udało zbudować tymczasową kryjówkę. Więc to na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z, yy... <laughs> Na razie.